Lekcja, ogromna lekcja.
Mm, ale ty też znalazłaś na to rozwiązanie. To nie jest tak, że to zostawiłaś i...
Znalazłam na to rozwiązanie, właściwie, wiesz co, no w to przyszło po, po jakimś długim czasie dopiero, bo to leżało i powiem ci, myśmy to wszystko zwieźli do siebie, to było pod sufit, to były tony, ja i tak tonę materiału sprzedałam za grosze, za jakieś dwanaście tysięcy złotych tonę wywiozłam do takiego tam powiedzmy komisu, powiedziałam tylko, żeby to mi w Polsce nie chodziło, niech to za granicę jedzie.
Jezus Maria. Mhm.
Tonę sprzedałam i kolejne dwie.
To i tak smart decyzja, bardzo super decyzja.
No kurde, to wiesz co, była taka decyzja, że już po prostu potrzebowałam się dofinansować i mówię, nie, no ja muszę jakoś szybko to sprzedać, więc tonę oddałam.
Mhm.
Przyjechała ciężarówka po to.
Jezus Maria.
<laughs> Naprawdę to było tak, że myśmy, tak, wiesz, gdzie pojechaliśmy ważyć to, załadowaliśmy, tak pojechałam z kierowcą, dużym takim Fiatem największym, na wagę tam, gdzie węgiel się, yy, auto wjeżdża na wagę.
Nie. <laughs> Jezus.
To jest normalnie skup węgla. Auto wjeżdża na wagę, ważymy, ile waży auto.
Umrę.
Potem się cofnęliśmy do mnie do magazynu, załadowaliśmy ponad tonę materiału, pojechaliśmy znowu, słuchaj, na wagę i tona dwieście tam wyszło materiału i to za dwanaście tysięcy złotych sprzedałam.
O Jezus Maria.
I kuźwa, powiem ci, że tak właśnie było, że już po prostu się zastanawiałam. No i w tym momencie, wiesz, no ja do, do pracowników mówię wtedy, ja mówię, pomóżcie mi, dziewczyny, to teraz jakoś sprzedać.